Ile moli bromku sodu znajduje się w 0,3 decymetra sześciennego 16% roztworu o gęstości 1,6 g na centymetr sześcienny? W obliczeniach przyjmij przybliżone wartości mas atomowych, masa sodu równa się 23 U oraz masa bromu równa 80 U. Wynik podaj z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. Mamy w tym zadaniu obliczyć ilość moli bromku sodu, jaka znajduje się w objętości, czyli V 0,3 decymetra sześciennego roztworu tego związku chemicznego o stężeniu procentowym, czyli Cp równym 16% oraz gęstości, czyli ρ równe 1,6 g na centymetr sześcienny. Aby móc obliczyć liczbę moli, najpierw musimy obliczyć stężenie molowe, które jest wyrażane w jednostkach mol na decymetr sześcienny. Ponieważ stężenie molowe wyraża się w molach na decymetr sześcienny, to tutaj od razu zamieniłam gęstość z gramów na centymetr sześcienny na gramy na decymetr sześcienny. Czyli jeżeli chcemy zamienić gęstość wyrażaną w gramach na centymetr sześcienny w gęstość wyrażaną w gramach na decymetr sześcienny, to mnożymy tą wartość, tą pierwszą, razy 1000 i wtedy z 1,6 wychodzi 1600 i to są gramy na decymetr sześcienny. Więc w tym wzorze mamy już Cp, mamy ρ, 100% oczywiście jest to wartość stała, natomiast brakuje nam M, M masa molowa NaBr. Masa molowa NaBr równa się sumie masy molowej Na i masy molowej Br, czyli 23 plus 80 to jest 103 gram na mol. Stężenie molowe tego roztworu wynosi zatem Cp, czyli 16%, razy gęstość wyrażoną w gramach na decymetr sześcienny, czyli 1600 gram na decymetr sześcienny, podzielić przez 100% razy masa molowa, czyli razy 103 gramy na mol. I teraz jednostki. Tutaj mamy w liczniku procent razy gram na decymetr sześcienny przez procent razy gram na mol. Procenty nam się od razu skrócą i wychodzi nam w jednostkach gram na decymetr sześcienny podzielić przez gram na mol, czyli razy mol przez gram. Zatem stężenie molowe jest wyrażane w jednostkach mol na decymetr sześcienny. Stężenie molowe zatem równa się. I teraz mnożymy, czyli 16 razy 1600 równa się 25 600 podzielić przez 100 razy 103 przez 10 300. Czyli Cm równa się 25 600 podzielić na 10 300 będzie równe 2,485 mola na decymetr sześcienny.
I to jest stężenie molowe naszego roztworu. Natomiast my mamy obliczyć, ile moli bromku sodu znajduje się w 0,3 decymetra sześciennego. Stężenie molowe, które tutaj otrzymaliśmy, jest to wartość równa 2,485 mola, która przypada na 1 decymetr sześcienny. Natomiast mamy w zadaniu zaledwie 0,3 decymetra sześciennego. Więc żeby policzyć liczbę moli, jaka znajduje się właściwie w niecałej 1/3 tego decymetra, musimy policzyć x. I x równa się 0,3 decymetra sześciennego razy 2,485 mola podzielić na 1 decymetr sześcienny. Czyli mamy 2,485 razy 0,3. Będzie to zatem 0,7 mola. Czyli 0,7 mola bromku sodu znajduje się w 0,3 decymetra sześciennego 16% roztworu o gęstości 1,6 g na centymetr sześcienny.